Dzień dobry, przychodzę z ofertą trzech bukietów. Bukiety dnia. Pierwszy. Protea, róża bombastic, dzisiaj przywieziona. Piękne eukaliptuski przywieźliśmy, malowane. Muszę się posunąć, bo tu mam bukiecik. Tak wam go pokażę. Dziurawiec, brunia. Co my tu mamy? Leukodendron. Słuchajcie, to jest bukiet, który będzie stał, stał i stał. Alstromeria, która się dopiero otwiera. Jest przecudny, przekozacki. Goździk brodaty, te piłeczki. Ten jest w kwocie 150. Są trzy ceny, także spokojnie, już będziemy szli tylko w dół już teraz. 150 zł. Tutaj mamy następny, strelicja, liście stabilizowane. Ten jest stabilizowany, ten jest stabilizowany, leukodendron. Jak pamiętacie, pokazywałam filmik, jak strelicję można nie uratować, tylko jeszcze przedłużyć jej życie. To niszczeje, że tak powiem, umiera i wyciągamy następne. Wczoraj przysłała mi klientka bukiet, który stoi u niej 2 tygodnie, otworzyła tę strelicję i będzie dalej stał. Także jest taki. Ten jest w kwocie 140 zł. Ja wiem, nie poszłam daleko, ale zaraz jeszcze mam jeden. 140 zł, przepiękne, boskie strelicje. No i tutaj mamy tak troszeczkę chciałam wiosny, słonecznik, liście stabilizowane i ten, słuchajcie, jest w kwocie 85 zł. Zapraszamy Was serdecznie do kwiaciarni Ławeczka w Tczewie. Miłego! <laughs>